Wi- witam, tutaj Karol, Karol Z. Przepraszam, że tak długo nie nagrywałem, miałem bardzo duże problemy w szkole i takie inne. Mam, jestem teraz w czwartej klasie. Okej, teraz wam pokazuję właśnie taką fajną oto grę Stick War Legends. Jest fajna. Naprawdę polecam ją. Tutaj gram turniej, mogę tutaj wybrać swojego awatara. Na przykład górnik, tutaj są wszystkie postacie. Okej, to bierzemy olbrzyma. Oczywiście trzeba zdobyć tam wszystkie, wszystkie za jakieś wygrane. I pierwsza, pierwsza walka właśnie nie będzie tutaj nagrana na turnieju. Tutaj gramy chyba deathmatch lub nie wiem co. Super deathmatch, no nie wiem. Wyjaśnię wam, wam jaka ta gra jest. Tutaj na tym trybie. Tak. Okej, to jest deathmatch. Tutaj, tutaj mamy bardzo dużą ilość złota, za którą możemy kupić różne rzeczy. Mega dużo rzeczy możemy kupić. Tutaj możemy wydawać wszystko kasę i tak inne. Oczywiście nam kupią tutaj dwaj górnicy, nie wiem czemu, skoro mamy już maks ludzi. Okej. Tutaj na górze można stawiać jednostki różne. Jest jednostka giantów, magików, spermanów, jak ich nazywam, łuczników i mieczów. I mieczy, no i jeszcze górników. Tutaj możemy nad nimi sterować, kiedy się na nich naciśnie. Gra jest bar- ma bardzo prostą. Ma nawet prostą fabułę. Trzeba podbijać wszystkie inne pokolenia i wtedy dostajesz ich technologię. Na przykład jak zaatakujesz mieczowników, to dostajesz miecze zamiast maczug. Jak to masz maczugi. Ale maczugi są słabsze. Okej. To tutaj już wygrywamy, bo musimy tylko posąg rozwalić. I wtedy już zwycięstwo będzie. Akurat on ma słaby posąg, więc go łatwo pokonam. Widzicie? A, tutaj mam swoje moce. Jeżeli chcecie następny odcinek, dawcie, stawcie łapkę, ja zrobię wam odcinek z trybu zombie, gdzie mam mega kozacką armię. Jakaś reklama. Czekaj, ile mamy czasu? Okej. Bo muszę mieć, mieć filmik nie dłuższy niż piętnaście minut, bo tak to... Bo tak to... Niestety mi się nie zapisze na YouTube.
Okej, ulepszamy. Nie wiem, jaki to jest teraz tryb. Chyba barykada. Czyli, że skały robią taki murek przed posągiem moim i wroga. Czy to barykada? Nie, to jest gorączka złota. Na środku są, jest całe twoje pole złota i musi... A górnicy nie mogą siebie atakować, chyba że nie będzie już złota. Zobaczcie. Tutaj trzeba zaatakować jako pierwszy. Tutaj trzeba górników rozwalać. Bo to będą mieli mniej złota. Ale ja właściwie tylko ich tak wysyłam, aby pilnowali górników, aby im się nic nie działo. Okej. Łucznika stawiamy. Na nich jeszcze. Spermana trochę i trochę mieczy. Musimy się tutaj wycofać, bo to są bardzo mocni łucznicy. Oni bardzo dużo zadają. Okej. Gdzie są Spearmeni? O, jest jeden. Oczywiście mam skórkę. Naprawdę to oni mają takie złote niektóre. Wycofać się. Okej, dawajcie. Wygrywam tą rundę. Okej, jeden łucznik strzelił jedną strzałą i od razu posąg się walił. Naprawdę nielogiczne. A w ogóle zapomniałam otworzyć chesta. Często wypada bardzo dużo diamentów. Jezu. Te reklamy, czemu? O, te reklamy. Czekaj, cię położę to może gdzie indziej. O, tu. Okej, bo ja tutaj muszę patrzeć, ile mamy czasu. Okej, jest już ćwierćfinał. Tylko czekajcie, otworzę chesta.
Chodzę do sklepiku z mocami. Wchodzę w skrzynię. Otwieram. O, akurat nie mam jego, to jeszcze pięćset. No i stać mnie na jedną z najlepszych mocy. A nie, nie stać. Ale po tej rundzie będzie mnie stać. Okej, klasyczny gramy, czyli taki zwyczajny. Musimy zbierać złoto. A niech to, pomyliłem się. Górnicy zbierają złoto, my musimy bronić narodu, potem możemy ich zaatakować, ale ja zawsze robię coś takiego, że robię nawet farmarty nie. On, ten tutaj jest łatwy, bo on nie ulepsza w ogóle, on ma takich maczugowców. A jeżeli zauważyliście, że oni są inni od moich, to, to powiem wam tylko jedno, że to jest skórka. Bo oni mają ją klasyczną skórkę, a ja mam skórkę lodową. Lodowa zamraża, kiedy się nim steruje i wali kogoś. Okej, słuchajcie. Kiedy zaatakują, zrzucę na nich deszcz, deszcz strzału. Okej, zbieramy na Supermana, jak go nazywam. No i teraz używam tej supermocy, dzięki czemu oni bardzo szybko kopią. I, i także dużo. Okej, Giant i łucznik. Jednak na giganta może. I wtedy od razu ich zaatakujemy i od razu win. Dawaj, Giant. Dawaj im popalić. Kurde, nie mogę nim sterować. Okej. To jest oczywiście ćwierćfinał, z tego co pamiętam. Uwaga, on użył mocy. Deszczu strzał. Fajna jest tego grafika, ale niestety musimy się skupić na wygranie, a nie na grafice. I wygraliśmy. Przepraszam, ja tutaj sprawdzam, ile czasu.
Znowu jakaś reklama. O, walczymy teraz z bossem. O, finał. Barykada. Właśnie o tym, co wam mówiłem. Ja muszę coś kupić. Ja teraz mnie stać. To jest fajnie. Okej. To jest barykada. Słuchajcie. Nie wiem, czy najwyżej w kolejnym odcinku bym mógł użyć tego gryfa wielkiego na finale. Tylko piszcie o tym w komentarzach. Ale będziecie musieli... Jedno to, jeżeli mam to zrobić, to musicie zalajkować. Jasne? Po prostu stawcie suba, jeżeli wam się spodobało. Jeżeli jeszcze chcecie, z te, aby z tej serii był odcinek, to z tysiąc tak subów. Wiesz, tak nie trzeba subów. Ale potrzebne mi są, ale wyżej później. Jeszcze nie sprawdzałem nawet ile dostałem z YouTube'a, pewnie już mam stu, stówę lub ileś tam. A, i jeszcze polecam kilka innych kanałów moich kolegów z, z klasy, bo mamy klasę. Bo pół, pół naszej klasy jest youtuberami. Od razu atakują naprawdę niemądre. Piotrek, przycisz to, bo to słychać na filmiku. Okej, słuchajcie, nie wiem, czy dokończymy ten finał. Nie wiem, czy zobaczycie, czy wygram. Bo akurat zaraz piętnaście minut minie. Nie wiem, czemu on święci swoich ludzi. Poświęca. No takie słabe chwili atakują, no ale cóż razem chciał, musimy to wszystko szybko zrobić. Ile? Okej. Chyba przegramy finał. Wycofajcie się. A tutaj zajmę deszczem strzał. Niech oni ich gonią.
Nie wiem, czemu on atakuje jednym ludziem. To jest w ogóle zak... Za... Za... cztery ck. Czyli zak. Nie wiem, czemu on ciągle, ciągle używa tego... Tam tego... Wiecie co. Ale to jest chyba na multiplayer, mi się wydaje. Czasem, ale naprawdę to mi się wydaje, że to jednak tak, że nie jest. A tutaj nie lubię najbardziej ostatniego bossa jednego, który się nazywa Cyrus. To jest mega boss. Zawsze kiedy on mnie pokonuje, mówi, to ta korona idzie do mojej kolekcji. Kurde, to mnie... To mnie wnerwia. To miała być moja korona, bo tutaj się wygrywa koronę. I na morty. Podobno to jest świerta i na morty takiego... Nie wiem, kto to jest. Tutaj mówi tylko na, na samouczku Aina Morta. Ciągle w świecie Aina Morty. Każdy sobie tylko wojuje. Wojnę prowadzi, czyli to jest, to nie jest bezpieczne, bo tutaj każdy robi wojnę. Okej, wygraliśmy. Finał. Dobra. Zobaczycie coś. Nie o to mi chodziło, ale okej. Mhm. Jakby co gryfa... No Jezu, ja nie chcę tego tam. Jakby co gryfa wielkiego zostawię na później. Najwyżej. Że jak chcecie, to mogę go wykorzystać na trybie zombie, ale już mam jedną zapisaną noc, gdzie mam dwóch takich. I wygrałem. Okej, to do widzenia.